Hej, warning jestem? Prawdopodobnie, patrząc na tytuł tego filmu, zastanawiasz się, co w tym filmie będzie takiego ciekawego. Otóż zaskoczę cię, normalne itemy były z nami w T F-ie od początku jego istnienia. Oczywiście, zanim zaczniemy film, chciałbym wam polecić nową polską sieć serwerów T F dwa, Kraina Otchłani. Serwer, który ma na czas nagrywania tym razem pięć serwerów. sto procent Cryt, Fa-, For Fun Orange, Death Run, Casual, For Fun Custom Maps. Więc serwer się powiększa wraz z jej zawartością. Tylko jedyne, czego brakuje, to właśnie ciebie. Dlatego w opisie filmu znajdziecie link do serwera Discord Krainy, a ja zapraszam do oglądania. A wiecie, co jeszcze od początku T F dwa istniało? Glitche, bugi i exploity. Dzięki czemu mamy dzisiaj przedmioty, których już się nie da zdobyć, a te, które się ostały, zostały z nami do dzisiaj i panoszą się po ekwipunkach graczy od ręki do ręki po dziś dzień. Ale czy to, co mówię, odnosi się do dzisiejszego filmu? No, nie zdziwi was raczej odpowiedź inna niż tak. Otóż normalne itemy w T F dwa odnoszą się do defaultowych broni, które są w naszym ekwipunku od momentu zainstalowania T F dwa. Nie da się ich wymienić, usunąć, sprzedać czy pozbyć w żaden sposób. Lecz przez to, to co powiedziałem wam wcześniej, bugi od samego powstania T F dwa istniały. Takie popularne bugi, które pamiętamy z przeszłości, był Infinite H P Glitch, gdzie mogłeś mieć na Heavym przeogromną ilość H P, stając się jednocześnie Armstrongiem w T F dwa. Crate Depression z dwa tysiące dziewiętnastego, który poprzez błąd podczas update'u T F dwa przypadkowo sprawił, że niektóre crate'y dawały sto procent na dropnięcie Unusuala. Mówiąc o tym wszystkim, pominąłem jedną rzecz, która sprawiła, że ten film teraz istnieje. Valve w momencie update'owania tej gry przypadkowo wstawiło update, w którym wszystkie przedmioty, które wydropiły w czasie trwania tego krótkiego update'u, były jakości normalnej. Normalnie przedmioty, które ci dropią w T F dwa, są jakości unikalnej, więc nie mówimy o tej samej rzeczy. Generalnie rzecz biorąc, mało można się dowiedzieć o tych itemach jakości normal, gdyż było to naprawdę bardzo krótko. Wiadomo jest jednak to, że w dwa tysiące piętnastym po wypuszczeniu Invasion Update, a bardziej tych skrzynek, przez chwilę Batsabery dropiły właśnie w jakości normal. Zostało to po jakimś czasie naprawione, lecz normalne Batsabery nadal krążą w obiegu sprzedaży przez ludzi, których można znaleźć, na przykład na backpacku. Drugim takim przypadkiem, gdzie normalnej jakości broni były przypadkowo dodane, był Gunmetal Update, gdzie podczas craftingu broni była szansa na skraftowanie normalnej stokowej broni, na której mogłeś także nałożyć Strange. Istnieją także normalne jakości kosmetyki. Jest ich naprawdę mała ilość, więc raczej nie spotkacie nikogo, kto by takie sprzedawał. Więc no, gdyby marzyło wam się zdobyć jedyną istniejącą Normal Purity Fist czy Normal Masters Yellow Belt, to powodzenia. Przedmioty te potrafią być bardzo drogie, ponad trzysta keja, co na polskie wychodzi dwa tysiące złotych w zaokrągleniu, lub więcej, zależy kto, gdzie, co i jak. Więc no, summa summarum, czy warto kupować bronie normalnej jakości? No, nie.